Zapewne macie w swoim telefonie ustawione mnóstwo aplikacji, które generują denerwujące dźwięki. Co zrobić, aby nie wyłączyć dźwięku naszych aplikacji całkowicie, a na przykład poszczególne aplikacje y, zrobić z jakimś innym dźwiękiem? Wchodzimy w ustawienia, następnie szukamy naszych aplikacji, które y, nas interesują. Niech to będzie WhatsApp i na przykład y, czy chcemy powiadomienia mieć włączone, czy też nie. Także wchodzimy i tutaj mamy powiadomienia, jak widać, w trybie normalnego dźwięku, tak samo jak to jest w wiadomościach, es em esach i tym podobne. Wszystko taki, ma taki sam dźwięk. Możemy wyciszyć całkowicie, co spowoduje, że wyskakujące na ekranie będą powiadomienia, ale dźwięku żadnego nie będzie słychać. Możemy całkowicie wyłączyć powiadomienia. Nie będziemy wiedzieli, że przyszła do nas jakaś wiadomość, dopóki nie wejdziemy w tą aplikację. Ale co zrobić, jeśli chcemy mieć inny dźwięk niż standardowego es em esa, powiadomień? Wchodzimy sobie tutaj w skonf-, skonfiguruj w WhatsApp i teraz mamy dźwięk w konwersacji, wiadomość, dźwięk powiadomień jest domyślny, czyli klikamy sobie dźwięk powiadomień, no i teraz najzwyczajniej możemy sobie wybrać jakiś inny dźwięk, niech to będzie bip, taki dźwięk ledwo słyszalny i będzie on sobie inny już właśnie dla tej aplikacji poszczególnej, czyli już będziemy rozróżniali dźwięk z WhatsAppa, a z innych powiadomień. I tak poszczególne, każde nasze aplikacje możemy sobie ustawić na inny dźwięk lub też najzwyczajniej wyciszyć je całkowicie. Także w ustawieniach zawsze wchodzimy i konfigurujemy sobie ustawienia poszczególnych aplikacji, tak aby one przychodziły lub też były, były dźwięk jakiś inny niż standardowy. Tak samo możemy tu na przykład, jak widzicie, w standardowych wiadomościach to zrobić. Również wchodzimy w skonfiguruj wiadomości i tutaj wybieramy sobie także dźwięk powiadomień, czyli tu akurat ja mam dwie karty SIM, więc dotyczący dźwięk danej karty SIM. Również wchodzimy w dźwięki, no i teraz na przykład dla es em esa mogę sobie wybrać taki dźwięk. I teraz będę wiedział, że ten dźwięk będzie tylko z tych samych es em esów. To samo mogę jeszcze rozdzielić na dwie karty SIM, czyli jeśli macie w ten sposób, tak jak u mnie, że dwie karty SIM, niech będzie taki dźwięk z innej karty SIM, co będzie już powodowało, czy Ja mam reagować na ten dźwięk, czy najzwyczajniej mnie to nie interesuje i ten dźwięk zapikał. Wiem, że on na przykład jest z innej karty SIM, z innej aplikacji, która może zaczekać, aż podejdę sobie do telefonu i później sprawdzę, kto tam coś wysłał. Także dziękuję Wam za uwagę. Jeśli pomogłem Wam tym odcinkiem, dajcie łapeczkę w górę. Zapraszam też Was na inne odcinki. Zobaczcie sobie w zakładce wideo, zobaczycie odcinki, w których pokazuję, w jaki sposób na przykład zresetować telefon, jeśli nie znacie ekranu blokady. Zapraszam też do subskrypcji, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!